Moje dinozaury. Przemyśl, ulica Racławicka, stara zabudowa. Tu mieszka Szymon ze swoją mamą i bratem.
Ten miś ma białaczki, jest teraz na ojomie i daje mu teraz przeciwbólowy, bo jest po operacji. Okej. To ciężko. O, kurde.
Szymon zachorował w czerwcu 2017 roku. Po serii badań w szpitalu w Przemyślu wykryto u chłopca guz. Karetka na sygnale przewiozła Szymka do szpitala w Rzeszowie. Trafił na oddział onkologii dziecięcej. I znów badania, biopsja guza.
Po serii kolejnych badań i po biopsji guza okazało się, że jest to niestety nowotwór, neuroblastoma czwartego stopnia. Jest to nowotwór złośliwy układu nerwowego. Pierwsze 3 miesiące praktycznie nie wychodziliśmy ze szpitala. Szymon przeszedł bardzo dużo badań, chemioterapię, jest po 11 cyklach chemii. Jest za nami kilka wyjazdów do Wrocławia. Byliśmy w Przylądku Nadziei. Szymon miał pobierane komórki macierzyste, które zostały tam zamrożone. Za tydzień mamy wyjazd do Wrocławia właśnie na megachemię i na przeszczep tych komórek. 2 tygodnie temu wróciliśmy z Wrocławia, gdzie w innym szpitalu Szymuś miał usuwanego guza na chirurgii dziecięcej. Udało się usunąć 90% całej tej masy. Jesteśmy dobrej myśli i wierzymy w to, że wszystko się dobrze skończy.
To jest strzykawka, to kroplówka, a to gaziki jałowe, tak mamo?
Tak.
A to jest płyn do czyszczenia browiaka. A to znowu strzykawka. Kiedy będę duży, chciałbym zostać skoczkiem narciarskim,
A dlaczego?
bo bardzo lubię skoki.
A znasz jakichś zawodników?
Robert Johansson, Ryszard Freitag, Maciej Kot, Stefan Laje i Kamil Stoch.
A polskich?
Macieja Kota, Kamila Stocha, Stefana Hule, Jakuba Wolnego, Piotra Żyły i Dawida Kubackiego.
Musisz poczekać jeszcze, bo za duży wiatr jest. Siedź jeszcze na belce startowej. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Lecisz. Super. To było tutaj. Szymon dzisiaj skoczył 120 centymetrów.
120!
Super.
Moim marzeniem jest pojechać. Moim marzeniem jest spełnienie nie moich marzeń, czyli mieć kabano, czyli mieć...
Jeszcze raz zacznij. Powiedz, że moim marzeniem, że chciałbym mieć pieska, powiedz.
Dobra. Moim marzeniem jest to, że chciałbym mieć pieska i kiedy pojedziemy razem do schroniska, to sobie go wybiorę.
Jak się będzie nazywał?
Kabanos.
Co to będzie za pies?
Jamnik.
Tak, a pokaż, jaki powinien być duży.
Na 40 centymetrów.
Popatrz, to jest co? Ptasznik.
10 centymetrów.
10 centymetrów. Ma, szukaj 10 centymetrów. Taki duży jest, widzisz?
Tak jak moja dłoń.
Taki, no. Zmieściłby ci się na dłoni, tak?
Mhm.
No to idziemy. Co tutaj mamy?
Skorpion 20 centymetrów. Taki duży.
Taki jest skorpion. To już na dłoni by ci się nie zmieścił.
No może jakbym dodał drugą, to jak moja dwie dłonie.
No.
To jest teraz dinozaur. Musi gdzieś i półtora liści. Jeszcze nikt go nie pokona, bo miał takie długie szponury. Kiedy ktoś go zaatakuje, to zmieni się w prawdziwą bestię, może jest roślinożercą.
A lubisz dinozaury?
Lubię.
A dużo masz?
No jest 20-30 figurek.
A pokaż jakieś w książce.
To są pterodaktyle. Krewni naszych dawnych ptaków.
Pokaż, obracaj kartkę, dawaj.
To też są nasi krewni ptaków. A to są już krewni naszych ryb.
Mazozaury, plezjozaury, tak.
A to są już krewni żyraf. A ten to akurat nie wiem, kim byli przodkami.
A mierzysz dinozaury?
Mierzę. To są antylozaury.
Mhm.
Pochodziły z rodziny twardych zwierząt.
Tutaj jest długość na przykład.
Wiem, 10 metrów, 7 metrów i 3 metry.
Mhm.
No to zmierz taki 3 metry, ile by miał.
Dobra, 3, no to ten będzie.
Tak. Min.
Dobra, trzymaj, a ja pójdę w drugą stronę.
No mama trzyma.
Jeszcze nie.
O, już tak jest.
Taki był ogromny.
Bardzo lubię dinozaury, dlatego że były prehistoryczne, a ja lubię prehistorię. To jest spinozaur. Miał tą płetwę, dlatego do wymierzania temperatury, żeby się schładzać.
Dinozaury to temat na każdą okazję. Taka fascynacja w wieku dziecięcym to wyjątkowy dar. Może więc Szymek nie zostanie skoczkiem narciarskim, lecz paleontologiem, choć pewnie wolałby nazwę prostszą, na przykład dinoekspertem.
No mój ulubiony to jest tyranozaur. Nie znam tyranozaura? Nie, to nie jest tyranozaur. Gdzie on może być?
Uciekł gdzieś.
To jest tyranozaur. Miał najsilniejszy ucisk wszystkich dinozaurów. Podobno był najsilniejszy i najgroźniejszy. A to też był tyranozaur, tylko że na baterię.
Takiego wielkoluda zobaczy zapewne Szymek już niedługo, bowiem Fundacja Mam Marzenie zabierze go z mamą na wyjazd do parku dinozaurów.
Tego dinozaura dostałem w szpitalu na urodziny od wszystkich dzieci.
Brata Szymona nie ma, jest w szkole. Dla Szymka całym obecnym światem stały się dwa pokoje. Nie wychodzi na pole z uwagi na możliwość przeziębienia i różnych powikłań. Dzieci ze swojego przedszkola widzi czasem z balkonu. Odwiedzają go z panią przedszkolanką, ale jak to w takich przypadkach bywa, wizyta trwa 10-15 minut.
Martwię się cały czas, jak to będzie, jak to się wszystko zakończy, aczkolwiek jesteśmy pozytywnej myśli i wierzę w to, że wszystko będzie dobrze, aczkolwiek przychodzą takie momenty moje jakieś załamania i wtedy Szymuś przychodzi i jeszcze mamę pociesza i mówi: mamo, nie martw się, wszystko będzie dobrze. Ten jego uśmiech daje mi takie pozytywne nastawienie na to wszystko i jego uśmiech to jest lek na całe to zło.